Panie Mariuszu, młodość przeciwko doświadczeniu.
No tak, w Łomży w drugiej turze spotka się młody trzydziestoletni kandydat z sześćdziesięciosześcioletnim panem, który już w polityce sporo lat jest i, i bardzo się cieszę z tego powodu, że wyborcy będą mieli wybór. Można byłoby rzec, że no dość duży kontrast między nami, począwszy od e, poglądów, wiek, no i innych spraw, o których będę mówił też w drugiej turze, bo różnimy się programowo. Więc uważam, że druga tura na pewno będzie ciekawa i mam nadzieję, że wyborcy, tak jak zaufali mi w pierwszej turze, także za dwa tygodnie udadzą się do urn i zagłosują na Mariusza Chrzanowskiego, bo widać po wynikach pierwszej tury, że wyborcy w Łomży oczekują zmian, że prezydent, który był przez cztery lata, nie spełnia ich oczekiwań. I liczę też na te osoby, które szesnastego listopada zostały w domu, żeby również poszły, zagłosowały, spełniły swój obywatelski obowiązek i żeby zdecydowały, zdecydowały mądrze.
Czy spodziewał się pan takiej różnicy w głosach?
Wierzyłem, nie powiem, że wierzyłem w swój sukces. Zresztą na, u Państwa na portalu na pytanie, z kim chciałbym się spotkać w drugiej turze, czy z kim, z kim uważam, że się spotkam w drugiej turze, wskazałem obecnie urzędującego prezydenta, ale nie spodziewałem się, że aż tak słaby wynik będzie miał, bo ilość głosów, jaką uzyskał na włodarza, który zarządzał miastem przez cztery lata, jest wynikiem bardzo słabym. Więc myśla, myślałem, że troszkę lepszy jego będzie wynik, a w swój sukces wierzyłem, wierzyłem w mieszkańców Łomży, wierzyłem, że łomżyniacy chcą zmian i ja jako prezydent miasta te zmiany jestem w stanie im zaoferować. Program, który przedstawiłem, jest do zaakceptowania przez nich i przez cztery lata zamierzam go zrealizować.
No i jakie dodatkowe głosy pan liczy w kolejnej turze?
Liczę na głosy wszystkich łomżyniaków. Jeżeli chodzi, bo pewnie, pewnie tutaj pan redaktor miał na myśli głosy moich konkurentów, więc na pewno się spotkamy, porozmawiamy. Jeżeli będzie poparcie z ich strony, to oczywiście chętnie korzystam z tego poparcia, ale wierzę, wierzę ogólnie w łomżyniaków, wierzę w, wierzę w te osoby, które chcą zmian. Nie będę tutaj grupować mieszkańców Łomży na tych, którzy popierają PiS, P S L czy P O. Głosujmy, głosujmy na Mariusza Chrzanowskiego i liczę też, że ci, te osoby, które wsparły mi w pierwszej turze, również udadzą się do urn i ten wynik powtórzą.